Następny dzień. Wbiliśmy się z Magdą na budowę. Będziemy wszystko wykańczać. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko posprzątamy, zagruntujemy i będzie gotowe na jutro do malowania. Zaraz się okaże, ile przez cały dzień zrobimy. Zaczynamy robotę. Nie ma sensu za dużo co pokazywać, bo ostatnio wam pokazałem. Tu się praktycznie nic nie zmieniło od ostatniej pory. Od tych zaprawek wszystkich. Dalej syf jak jest, tak jest. Czyścimy, mopujemy powietrzem sprężonym i działamy. Dwa pokoje mamy na gotowo, gotowe do gruntowania, lecimy dalej. Przygotowuję schody pod wylewkę. Czyszczę.
To na tyle, taka wrzutka. Odpalam kamerę, kolejny dzień, nie wiem już który, nie wiem ile plików nie było łączonych. Dokończamy dzisiaj szlifowanie, nie szlifowanie w sumie, mopowanie, wszystko jest wyszlifowane. Dokończamy mopowanie i będziemy gruntować i będziemy już malować. Dzięki, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za wszystkie komentarze dotyczące schodów. Przerosło mnie to naprawdę w komentarzach, tak jak w mailach prywatnych i w telefonach prywatnych od was. Także bardzo dużo, telefony się rozdzwoniły, naprawdę powiem wam, że każdy ma inną metodę i teraz jest znowu na mojej głowie wszystko, żeby to połączyć, nie? Także od różnych producentów, po różnych budowlańców i powiem wam, że każdy inaczej by te schody zrobił. Także dzięki bardzo. Muszę pomyśleć, jak to ogarnąć teraz. A może je zostawię, bo naprawdę 50% jeśli chodzi o komentarze było to, żeby słuchać Magdy i nie ruszać. Nie wiem, u mnie ja jestem zmiennym gościem, normalnie jak słyszę, lecę tak przez swoje życie ze swoimi zasadami, no ale jak tyle ludzi nawala, to po prostu ten. No tutaj się wydarzyło jeszcze, słuchajcie, przy szlifowaniu przedarłem kabel żyrafą, także wiązki powychodziły. Przyjdą specjaliści od klimatyzacji, także powiedzą, jakiego babola tam odwaliłem, czy to poważne, czy niepoważne. Ja już go trochę wykułem, żeby było można go w razie W połączyć, chociaż dzwoniłem do mojego ziomeczka i powiedział, że jak pierwsze nitki są przerwane, to jest jakby ekranowe, nic się nie stało, no ale to się wszystko wyjaśni. No dobra, czyścimy, działamy jak najszybciej, żeby to pomalować. To tutaj też są metry. Słuchajcie, ja mam pistolet Wagnera kupiony tam x lat temu, który jest w szafce, raz go użyłem, nie umiałem nim robić, ale może z tego względu, bo tak, przeleciałem całe Przedpokój za granicą. Ledwo zeszłem na dół, już pobiegłem znowu do góry malować. Batów narobiłem, wiecie, ale to brytyjska chata to i tak się sprzedała elegancko jak nowizna. Tutaj nie wiem, czy użyję tego Wagnera, czy po prostu z wałkiem polecę. Nie mam bladego pojęcia. Chyba z wałkiem, prostota. No dobra, to działamy. Czyścimy i jak się uda, gruntujemy, bo nie ukrywam, że jest późno. Mieliśmy bardzo dużo spraw do załatwiania. No i przede wszystkim cały czas jest walka z kafelkami, bo tutaj już niedługo wlatuje podłoga. No dobra, to wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie. Coś chciałeś?
Tak, co do schodów, bo tutaj jeszcze się cofnę. Jak to Emil, on zawsze wie najlepiej, zawsze musi tak zrobić, ale nawet dzisiaj jeszcze mu mówiłam, jak tutaj weszliśmy, mówię: Emil, ja bym te schody zostawiła tak jak są i po prostu się nie przejmowała.
A jak widzieliście ostatnio, już są wysprzątane.
Są wysprzątane, tak, Emil tutaj robił, także no moim zdaniem mi ten schodek, półschodek nie przeszkadza absolutnie, ja już się przyzwyczaiłam, no ale Emil tutaj mi wymyśla, no i mówię, dokłada po prostu roboty. Mam nadzieję, że może go jeszcze przekonam, żeby tak zostawił, tak jak są.
Ty mnie zawsze przekonujesz. Ja też się przyzwyczaiłem do przekonań. Dobra. Już jej gorąco, już chyba chce mnie zacząć przekonywać. Dobra, taka wrzuta, działamy. Gdzie się człowiek śpieszy, tam się diabeł cieszy. Zapomniałem o suficie w łazience. Także muszę go szybko wyszlifować. Widzicie, pośpiech, pośpiech, normalnie za dużo na głowie. Od razu wam pokażę, jak ja to robię.
Tą żółtą? Tą żółtą czy nie?
Spokojnie, misiu. Spokojnie. Nie. Tu jest jakaś używka. Może być, tam metrów nie ma.
Zapomniałem wyciągnąć różowy dla hejterów. Dla hejterów. W dupie mam. Różowy będzie dla mnie. Dla hejterów walę szary. Z domieszką papieru ściernego. Dobra, słuchajcie. Jedyneczka, wolne obroty. Wyłączone jest. I jadę sobie. Mikrostolik. Pokaż mi się, na czym się stoi. Mikrostolik. Żeby nie spaść. A, faktycznie lipa. Trzeba się zaprzeć. Wyłączone coś. Prąd nie podłączono od żyrafy.
No to jak ty wchodzisz i nie podłączasz?
No bo misiu, bo to ty się tym zajmujesz.
No. Ale ja tu trzymam kamerę. Muszę odłożyć. Jeszcze fikniesz ty.
Jak fiknę, to przynajmniej będzie dobre nagranie.
No.
Accident in work. Nie działa.
Jezus Maria. Ruszyłeś tym pudłem.
Włącz to misiu trochę czasu.
Kurwa, ja z tym walczę. Ten papier jest do dupy. Kurwa, nie wiem jak ten. Ja naprawdę się spieprzę, stary, zobaczysz. Karambo, ty.
No co za problem było wziąć drabinę?
Komando foki. Trzeba sobie radzić to, co pod ręką. Kiedyś miałem takiego nauczyciela tutaj na tej budowie. Radzimy sobie tym, co mamy pod ręką. I okazało się dużo rzeczy spieprzonych. Ale chyba ta lekcja mi została. Tylko że ja to zrobię poprawnie.
No i ładnie. Komando Foki. Jak będziecie chcieli profesjonalnej usługi, to dzwońcie. Dwa razy w rynnę, raz w parapet, a przylezę. Przylezę, Magda? <laughs> Magda to ma zwałkę non stop w swoim życiu, nie? Dobra, jest wyszlifowane na pikabelu. Słuchaj, jak i tak będzie się dwójkę oddawać tutaj, to przeważnie chyba tak się, co? Siedzi. Albo może na telefonie? No chyba nikt tak dwójki nie wali, co? Ty, ale sufit. Dobra, jaja sobie robię. Na tyle tej wrzuty, zasuwamy dalej. W końcu, kochani, etap gruntowania. Wychodzimy z kurzu. Gruntujemy, bardzo szybko to idzie. Lecimy sobie na dwa wałeczki. Pistoletu nie wyciągałem, bo za długo bym się uczył jego obsługi. <laughs> Żeby wygruntować, za dużo obklejania, pierdzielenia. Zobaczcie, jak to idzie. Na jednym wałeczku przeciągnę całą ścianę.
To jest mega wałek na łożyskach. Nie żadne tam główienko, specjalny wałek do tego. Wiecie, że tu farba Fugera też będzie, to musi być to na łożyskach, żeby wam się nie ślizgało. Od razu zobaczcie, jaka ładna mozaika wychodzi, normalnie kreski na ścianie, nie wiem czemu.
Nie wiem, czy będzie widać, czekaj. No, jest. To jest od wałka, tak.
Wałka, wałka.
To od tego światła, od tej lampy.
Co, mruga?
Tak, nie, takie kreski czarne się robią, ale może tak stanę i tak
Tu na tym ja odwrócę tą lampę. Bo nie można nawet dobrze ponagrywać. Teraz lepiej?
No teraz ciemno.
Ciemno? No. No dobrze.
Ale widać.
Przynajmniej moje facjaty nie będą oglądać i w spokoju mogą obejrzeć, co się dzieje na budowie. To taki żarcik. Moje mordeczki. Zobaczcie, na jednym tym gruncie cała ściana. No i jest. Mamy zaraz zagruntowane.
No, zostało tylko jeden... Nie, tutaj tylko ten dół.
Tak, ile? 5 minut dosłownie.
Dół tylko, bo ja już...
Tak, szybko leci. Bardzo szybko, tak się nawet nie spodziewałem. Tak to wygląda. Moje gołębie.
Tutaj, bo nie widać siebie.
No. Tak to wygląda, moje gołębie i gołębice. To na tyle tej wrzuty. Lecimy na spontanie. Let's see do. Let's see do, let's see do. Dajcie mi zjeść wafelka w czekoladzie, bo zasłużyłem na niego. Cały dom jest wygruntowany. Cały. Od Pawełka osuszacze z Riverboot pracują dzisiaj. Będą pracować sobie całą noc, jeden u góry, drugi na dole. No i jak będziemy malować 2 dni, też osuszacze będą pracować, bo wejdzie, czuję, ze 100 litrów farby, z 10 wiaderek po 10 kilo. Ale to wam jeszcze pokażę, ile wejdzie, no bo wiadomo, 2 razy malowane ściany będą. Dobra, kochani, to na tyle. Dom będzie wymalowany. Nie wiem, czy to ciekawe będzie, czy nie. Będziemy go gdzieś przez 2 dni malować, pokażemy wam to. No i tak sobie zakładamy.
2 dni tak sobie zakładamy, ale jak będzie, no.
A może wyjdzie nam tydzień z moimi ruchami? Bo jeszcze muszę podzwonić, muszę się dowiedzieć, gdzie ja muszę akryl położyć, czy ja muszę teraz położyć akryl.
Czy później, czy wszędzie na rogi, czy tylko przy oknach. No, uczę się etapami. Na razie nie konsultowałem tego, także nie wiem. Dlatego nie wiem, jaki czas będzie tego malowania. To jest jedno. Ale powiem wam, fajna rzecz, bo już będą wchodzić poszczególne etapy. Czyli najważniejsze to jest tak. Będą wchodzić ostatni etap robić hydraulicy. Ci, co robili cały dom. Będą zakładać po malowaniu wszędzie sterowniki do każdego pomieszczenia i będziemy odpalać rekuperację. Będą wchodzić też ludzie od klimatyzacji, będą zakładać 4 jednostki klimatyzatorów i 2 wentylatory. 7,5 kW i 5,5 kW. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I powiem wam, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa.
I oby ciebie nie rozłożyło, bo tutaj już mówi, że
Tak, ja już trochę podziębiony jestem, no ale ja wezmę ziółka jakieś, zaleję ciepłą wodą i powinno mnie postawić na nogi. Dobra, to na tyle. My kończymy. I cześć, trzymajcie się. Do następnego serialu taśmociągu, jak to się mówi? Taśmociągu życia. Wiecie, jak to jest, nie? Jak mówcie, szybko. No jak oglądacie takie taśmociągi, seriale, no to jest to samo, nie? Dobra.
nawet tam widziałam raz w komentarzu, że przyśniłeś się komuś.
O Jezus, o Jezus.
Bo właśnie, że ogląda non stop nas.
No, jak już się śnie komuś, no to już jest fantastycznie. Tylko mam nadzieję, że dobry to był sen. Ja w roli głównej, ale dobry sen. A nie zwałkowy. Napisz w komentarzu tam, jak jesteś. Dobra, to na tyle, cześć, trzymajcie się.